Chciałam Państwa serdecznie powitać na rozpoczęciu roku szkolnego, szczególnie nasze kochane dzieciaki, a szczególnie te, które po raz pierwszy przekroczyły tutaj nasz próg szkolny i rozpoczynają naukę w naszej szkole.
Istny plac budowy czekał na uczniów szkoły społecznej. Dyrektor placówki niczym kierownik budowy wraz z dwójką uczniów przygotowała zadanie dla każdego.
Bardzo na roboczo, także pociągnę ten wątek metaforyczny, taki jak dominował na uroczystości rozpoczęcia, również w zgodzie z tradycją tej szkoły. Nowe, nowe wyzwania to oczywiście kształtowanie charakterów, wyposażenie, brzydko powiedziane, ale jednak wyposażenie dzieci w pewne doświadczenia oparte na wiedzy, umiejętności i na działaniach.
Jego fundamentem byli absolwenci oraz uczniowie klasy trzeciej gimnazjum jako ci najbardziej doświadczeni. Następnie każdy nowy uczeń szkoły społecznej odbił odcisk swojej dłoni na płótnie, zawierając swego rodzaju kontrakt ze szkołą. Nowy rok to nowe wyzwania, podkreślała dyrektor placówki.
Książę, a po co ci ta zaraza? Yy, ja nie dla siebie. Dla ludzi proszę. Bo wredny jestem. Nie lubię patrzeć na cudze szczęście.
Baba Jaga, Czerwony Kapturek oraz Jaś i Małgosia powitały w tym roku szkolnym uczniów z gimnazjum numer dwa w Świdnicy. W czasie przedstawienia uczniowie razem z nauczycielami dali spektakl, który wywołał salwy śmiechu wśród zebranych gości. W uroczystości udział wzięli Waldemar Skórski, zastępca prezydenta Świdnicy, Tadeusz Niedzielski, dyrektor Departamentu Edukacji i Kultury, ksiądz Kazimierz Jandziszak, radni i przedstawiciele nauczycielskich związków zawodowych.
W nowym roku szkolnym witam serdecznie po długiej, długiej przerwie wakacyjnej. Witam bardzo gorąco przede wszystkim Was, drogie dzieci, młodzież.
W zespole szkół specjalnych uczniów przywitano na placu przed budynkiem szkoły w czasie skromnej uroczystości. W jej trakcie dyrektor placówki Beata Soroka przywitała swoich wychowanków i odczytała list od Rzecznika Praw Dziecka Marka Michalaka.
Drodze, drogie uczennice, drodzy uczniowie. Minął czas wakacji, dni wielu wrażeń i wypoczynku. Mam nadzieję, że macie mnóstwo związanych z nimi pięknych wspomnień. Ja też kiedyś jako uczeń uwielbiałem wakacje. Teraz przed Wami kolejny rok szkolny. Czas nowych wyzwań. Chciałbym, byście pamiętali, że w szkole nie tylko zdobywacie wiedzę. Uczycie się także koleżeństwa, szacunku, wrażliwości na potrzeby drugiego człowieka. W szkole przez przebywanie z rówieśnikami, z dziećmi młodszymi i starszymi od siebie, z nauczycielami, uczycie się również odpowiedzialności i tolerancji.
Nowy rok szkolny potrwa do dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące trzynastego roku, czyli do wakacji pozostało jeszcze dziewięć miesięcy, trzy tygodnie i trzy dni.